Kolejny klasyk maturalny, czyli dowód. I tak. Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej x i dla każdej liczby rzeczywistej y, takich, że 2x jest większe od y, spełniona jest nierówność. I co tu robimy zawsze? Przenosimy wszystko na jedną stronę. No to mamy tak. 7x do trzeciej plus 4x kwadrat y minus y do trzeciej minus 2xy kwadrat minus x do trzeciej. Większe bądź równe 0. Czekajcie, zmienię na niebieski. I tak, tu mamy plus miał być z tym, czyli jest 8x do trzeciej plus 4x kwadrat y minus y do trzeciej minus 2xy kwadrat. Większe bądź równe 0. No i spójrzmy. Tutaj co mogę wyciągnąć przed nawias? Mogę wyciągnąć spokojnie przed nawias 4x kwadrat, no nie? Jak wyciągnęłam 4x kwadrat, to żeby było 8, to muszę mieć 2, x do trzeciej, x. Tu wyciągnęłam tyle, to mi został y. No i dobra, mamy teraz tu. Jak tu już mamy plusy, to wiadomo, że musimy coś na minusie wyciągnąć. Ile możemy? No y się tylko powtarzają, więc wyciągam y kwadrat. I co dalej? Tu mamy y plus 2x. Większe bądź równe 0. No i teraz to i to jest to samo. To wyciągamy to też przed nawias, czyli mamy 2x plus y. I tu co mamy? 4x kwadrat minus y kwadrat większe bądź równe 0. I co dalej? Tutaj się nam przyczaił wzór skróconego mnożenia. Jaki wzór? Już Ci mówię. A kwadrat minus b kwadrat. Więc popatrz. Mamy 2x plus y. To jest to. Z tego mamy 2x minus y. I z tego mamy 2x plus y. Większe bądź równe 0. To i to daje nam to, no nie?
Dlaczego? Przypominajka, jak na przykład mam 2 razy 2, to jest to 2 do kwadratu. Jak mam x razy x, to to jest x kwadrat. Jak mam 2 plus x razy 2 plus x, to jest 2 plus x do kwadratu, no nie? Dokładnie to to samo działa. I 2x minus y większe bądź równe 0. I teraz jest ten czas, gdy musimy stwierdzić. Więc tak, 2x plus y podniesione do kwadratu jest zawsze większe bądź równe 0. Tak? Skąd ja to wiem? Bo każda liczba podniesiona do kwadratu zawsze będzie większa bądź równa 0, tak? I tu możesz to, co właśnie teraz mówię, to trzeba by było napisać. A co z tym? Co z tym stworem tu? Pamiętamy o tym naszym założeniu. Mamy założenie takie, że 2x jest większe od y, czyli 2x minus y też jest większe od 0. I to nam tu wyszło. I z założenia wiemy, że to jest większe równe do 0. Skąd? Z założenia. Więc tak, iloczyn dwóch liczb, który jedna jest liczbą dodatnią, druga nieujemną. Dlaczego nieujemna? Ta jest liczba nieujemna, bo może być zerem, więc musiałam napisać nieujemna. To w wyniku otrzymamy liczbę większą bądź równą 0, no nie? I tyle. Koniec zadania. Zapraszam na kolejne.